Jeszcze, czy tylko to?
Tylko to. Tylko nie mam kabla do nich oryginalnego. One dosyć stoją. Z 800.
Z 800? Te podróby?
No, zobacz. Nie. To są DJ-skie sprzęty.
Tak? A masz jakiś dowód na to?
Aha. Nie, ale możesz sprawdzić w sieci.
No nie mogę sprawdzić. Musiałbyś mieć jakiś dowód zakupu, paragon, fakturę, coś takiego.
Kurczę, nie mam.
Nic nie masz.
Nie mam opakowania, nic.
<laughs> Ja mu wierzę.
I na pewno to są
Ja też wierzę, że te słuchawki kosztują 800 zł i to ja uważam, że 800 to używane, nie? To ile nowe muszą kosztować?
oryginalne.
Aha.
Ja myślę, że tych biców by się doktor Dre nie powstydził.
Okej.
<laughs>
Dobre sprzęty.
No jak tak się przypatrzeć, to zajechane, nie?
No, trochę są już ten używane, ale grają dalej świetnie. Nie ma
Aha, o której Meti? No wieczorem jak ten,
Potem.
prawa.
potem.
Nie mają prawa nie grać.
No nie, ja nie będę zainteresowany niestety.
No, szkoda.
No też bym kurwa tego gówna za 800 nie kupił.
Mówisz, że drogi?
Drogi Ja go z Berlina
<laughs> Oj.
<laughs> Dobra, stary,
przywiozłem.
Nie wygląda.
to takie wykręty wychodzą.
No.
Porysowany jest.
Ja go z Berlina przywiozłem. 5 dni dałem do jutra, potrzebował.
To reparacje wojenne ściągałeś, czy co?
<laughs>
Bo 5 dni do jutra bym potrzebował dałem. Jak jutro odbiorę.
Odbiorę jutro 100%, stary.
Pomożesz mi? Nie, no mówię ci.
Iwan.
No zobaczymy, no.
No, no. On jest pozłacany, bo ja czytałem. Jutro bym go odebrał.
Zrestartuj live'a, bo się rozjechał dźwięk, proszę.
W razie W, nie?
Mauriak
Ta, ta. Pyk, pyk, pyk.
L1 Blue.
No. No, to są te. No, tak. To jest księżyca. Widziałem ceny w ogóle tej firmy, nie? Nawet dają za 5 dych, ci go oddam i te. Nawet nie pod czasem, normalnie ci go sprzedam. Ja go z Berlina przywiozłem. Jak zarobisz na nim, to sobie zarobisz. Działa, działa, wszystko działa, Damian.
Zepsuty jest.
Działa.
Widzisz?
Czemu?
Jak ta wskazówka się przesuwa?
No i tak działa, no co 15, no on działa, no mówię ci.
Więc co 5 się przesuwa, a teraz o 4.
No, no, tak.
O, teraz równo.
No, no, działa, działa, Damian, mówię ci.
Nie, to nie może tak być. Jak już by się tak przesuwała, jakby był taki nietypowy, to raczej o równe odstępy czasu, a nie losowe.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, może losowo, nie wiem.
Nie? Nie. Raz, że jest
Dasz mi go?
Zegarek losowo chodzi, kurwa, ale działa, stary.
Tak. <laughs> Chujowo, ale działa.
zepsuty.
No, dasz mi go chociaż...
Dwa, że to jest chyba podróba w ogóle.
Nie.
Bo z tyłu nic nie ma, tylko Swiss made, wiesz?
Dasz mi chociaż koła pod zastaw go?
A trzy, że jest taki brzydki i porysowany, no że no nie wezmę go, no.
No, dasz mi go pod zastaw? Nie. Nie będziesz mi go?
No nie wezmę go.
Dobra.
Robota w Lombardzie to nie jest mrzonka. Czasami po 10 godzinach użerania się z klientami i wyceniania pierścionków z tombaku, mój mózg zamienia się w jajecznicę. A w tej robocie trzeba być czujnym, bo jeden błąd i jestem w plecy.
Chyba Holy Energy Drink.
Kiedyś ratowałem się kawą albo
Oni też mają Holly? Kurwa, myślałem, że...
Wszyscy mają w Polsce Holy.
Ale myślałem, że Holly będzie miało tylko ten lepszy Lombard.
Co kurwa?
Ale
Jaki lepszy?
No bo ty nie wiesz, Lombard Trzebnica jeszcze jest.
No ale dobra, ale tutaj też jest dobry Lombard, po co ich wyzywasz?
Tam jest jazda dopiero. No nie, ale tak, jest dobry, ale tam się dzieją takie jaja, kurwa, że tam to jest chuj. Tam człowieku, ja na przykład, jest jeden klient, co przychodzi, jest w każdym odcinku, nie? Ja nie mogę na niego patrzeć, bo wymiotuję.
Mhm.
On ma grzyba takiego za palcami, kurwa, nic mnie nie brzydzi tak jak to, nie? I na przykład nie mogę patrzeć, albo jest Domino i Domino przez 20 minut, albo 30 nieraz próbuje wytłumaczyć, że doładowanie do plusa chce, albo czy tam do playa. No i chuj, oni się nie umieją dogadać. No jest taki, kurwa, tam jest taki psychiatryk, to jest dla koneserów tamten. Tutaj to taka, wiesz, takie mięso, a tam to jest, kurwa, jak w slow motion się człowiek czuje.
Ale już był czas na zmianę, nie?
A ten drugi to Redmi. Ile byś chciał? Za dwa?
Nie wiem, wyceń. Nie wiem, ile są warte, na pewno szału nie ma, nie?
Ten Redmi Note 9S by była stówka za niego.
Byliśmy u was kupić auto teraz? Kupiliśmy, a właściciel do mnie dzwoni, co ma dalej zrobić. Czy go wyrejestrować, czy co?
Tak? Tutaj w ogóle jest lekko zbita szybka, ja to wziąłem pod uwagę.
Tak?
Nie? No, aparatu.
No.
Ten też jest taki troszkę, kurczę, porysowany dość mocno, nie?
No jest zajechany, no. Tą u góry ma taką rysę jedną mocną, nie?
Tak.
Na wyświetlaczu, widzisz tak w rogu? No tutaj o.
Tak, no. Tu i tu.
Ale 79% chyba jeszcze ma baterii, nie?
Bateria serwis, tak?
Serwis się nie świeci, ale...
No jak 79 to już tak. Na oko dwie stówki ten iPhone. To jest ile giga wersja?
64.
Dwie stówki, tak.
No dobra.
Czyli będą 3 razem.
Dobra jest, pasuje. O. Nie spodziewałem się, że tyle będzie, ale okej, no.
No widzisz. A ile myślałeś, że dostaniesz?
Za tego Redmi 5 dych, a za tego 150, tak. Stówę 150.
Aha.
Kuba, z odkurzacza, nie? Tą żyrafę masz.
Dzisiaj ktoś patrzył, tam jest ta taka osłonka, która ma włoski, nie?
No.
Jest chyba pęknięta.
Aha.
Bo jest tak o, nie? Nie, że jest cała okrągła.
Znaczy nie, bo w nich się ściągało kawałek osłony, żeby do narożników dojść do szlifowania. Ona może być dobra. Bo ona nie, jest cała okrągła, ale kawałek możesz ściągnąć, żeby dojechać do narożnika.
A zobaczyłbyś?
No. Bo tu jest ta osłonka, pokaż mi.
No to.
Ale ona jest pęknięta. Ona się tu ściąga, bo niektóre są... O, widzisz to?
Ty rzeczywiście, patrz, no.
Pokaż mi, ale nie wiem, czy ona jest... Ona tu się ją powinno ściągać, ale są pęknięte uchwyty chyba, wiesz? Bo widać, że tu jest coś pęknięte, patrz. Tylko ją się ściąga specjalnie, żeby dojechać do narożników. Chyba że ją się montuje do tej tarczy całkiem, tej dużej.
Wtedy może jakoś się łączy.
Tak, i wtedy jakoś może się łączy, wiesz?
No to nawet widać, że to nie pasuje do tego.
I do tego talerza musisz ją założyć. Ale to się ściąga specjalnie.
Tak, to jest jakoś tak. No dobra, czyli jest okej, bo to nie jest do tego.
Byś musiał zobaczyć przy tym dużym talerzu, jakbyś to złożyć tam wszystko, nie?
Czemu on losowo rozmawiał o odkurzaczu?
To tutaj idzie.
Tak, tak. I tamto w te rowki.
Tak. A to tutaj.
Tak.
No to wszystko git, dobra.
Wszystko git. W jakiej cenie ona jest?
A wygląda naprawdę na takiego, co się zna, nie? 299. I jeszcze podświetlenie LEDowe jest.
Ty wiem, tylko jestem już po remoncie.
No.
To nie jest odkurzacz, to jest chyba taka maszyna do tego robienia, jak to się nazywa, gładzi, dobrze mówię?
Jakaś szlifierka, coś takiego?
Będę brał, bo ten co? Będziemy przywozić.
Słucham?
A nie bardziej jakaś szlifierka? Jak tam wyciąg jest?
Nie. No to chodzi o to, że jak ściany otynkujesz, to potem trzeba gładziować i tak dalej. Do szlifowania gładzi, no.
No to mówiłem.
No to szlifierka, no może być, no.
Powrotem, nie?
A można.
No ja wiem.
Ja tak zrobiłem. Kupiłem, zrobiłem co trzeba i sprzedałem, nie?
No tak, tylko już za mniejsze pieniądze, nie? <laughs> Ale wiesz, że jest dobre przynajmniej.
Rzeczywiście dzięki. I każdy, kto wygląda na eksperta, jest ekspertem, nie?
No tak.
Telefonik sam zestawić.
Żyrafa się podobno na to mówi.
Za gdzieś na niedzielku, ręce zimno nie zrobię.
Kurwa, tak szczerze, to ja bym się brzydził dotykać, kurwa, rzeczy po tych żulach jebanych. Ja bym tam, kurwa, ja bym tam jak chirurg, kurwa, siedział w takim lombardzie.
<laughs> W rękawiczkach jednorazowych? <laughs>
No. Jak ty jeszcze mówisz, że ci ludzie z grzybem przychodzą?
Dobrze.
No nie, ten jeden ma takie przechuj paluchy, że ja pierdolę, nie? Jednego na przykład ostatnio, to już ja oglądam tamten drugi Lombard parę miesięcy, nie? I na przykład jeden był taki, próbowali mu pomóc, potem go najebali, kichawę mu przystawili, on lachę wyłożył, stary, wyjebali go z chaty, mieszkał u koleżanki, kurwa, ledwo chodzi. Ostatnio go w śmietniku znaleźli, jak spał. Masakra, kurwa.
Można rozwinąć go?
Kabla nie chcę, dzięki.
Ulotowy bym dostał więcej za ten kabel. Pozbierał. Sprzedajemy kabel
Kabla nie chcę, Romek.
dwużyłowy, można coś podłączyć. Można pod wtykę podłączyć ten kabel.
Przyniósł jakiś losowy kabel i chuj.
On jest sprawny ładnie.
Podłączyć wtyczkę? I będziesz trzymał?
No. Tak.
Lepiej nie.
Ulotowy bym miał dużo więcej za niego niż tą dychę za ten telefon.
To ile za telefon chcesz?
Dwie dychy.
Hmm?
15.
15 zł?
15. Kabel jest sprawny i można go sprzedać.
<laughs> Możesz sobie gdzieś tam zlutować
Lutowej na złom. 3 metry
Proszę
ten kabel.
kabel.
bardzo.
Nie? Lem.
Coś jeszcze potrzebujesz?
Nie, tak sobie urządzę.
Dobra.
Powiedziałam, ja już
Że tam w tym drugim Lombardzie non stop tacy agenci.
każdej jednej osobie po kolei z rzędu odradzam ten szpital, żeby takie rzeczy narobić z dzieckiem i nie mieć żadnych jakichkolwiek wyrzutów sumienia i jeszcze chodzić pierdolić Takie rzeczy, nie?
<laughs>
No.
To chyba o tym Daltonie teraz, tak? Czy ja źle mylę?
Nie mogę tego przeboleć, jak można być takim człowiekiem.
Nie wiem.
Ale co się stało?
No bo ja ci mówiłam kiedyś, że ja miałam zakażenie wewnątrz maciczne, nie? Ona wzięła i przytrzymali mi ją tam 2 tygodnie w tych wodach zakażonych, w tym wszystkim.
Nie.
Ja miałam bardzo wysoki ten pierwiastek. Oni w tamtym momencie, jak dowiedzieli się, że ja mam tą bakterię, powinni robić już cesarkę, a oni po prostu całą sytuację olali. Dziecko urodziło się. Na początku, jak się urodziła, było dobrze. Miałam ją przez 2 godziny, ale dobrze, niedobrze, bo wiesz, ja jako matka świeża, pomimo tego, że świeżą matką w tamtym momencie wtedy byłam, widziałam. Jak widziałeś małe dzieci, sam dobrze wiesz i ty zresztą masz. Wiesz dobrze, że jak dziecko przystawia matka do piersi, ono nie powinno się prężyć, nie powinno się wyginać w tył, tak? Ona się robiła czerwona, prężyła się, wyginała się w tył. Mówię, ja mówiłam tym położnym, że jest coś nie tak. Na pewno jest coś z nią, bo tak nie powinno być. Pani jest pierwiastkiem, pani się nie zna. Okazało się, że ma niedotlenienie, nie może sama oddychać, dusiła się, pojechali z nią na szpital, zapalenie płuc, niewydolność oddechowa, zakażenie swoiste całego organizmu, krwawienie śródczaszkowe, to się nazywa jeszcze jest jedna choroba, to jest to jakoś na H, to jest chyba hipomagnezja, jakoś tak. W 31 dobie krwawienie śródczaszkowe powikłane pokrwotoczne w wodogłowie.
Kurwa, jaki sadgę, stary.
Tyle, co ci mogę tylko powiedzieć, że jeżdżenie po lekarzach się nie kończy. To jest wieczna walka o wszystko. Mi doktor powiedział, że może być tak, że ona będzie się nie rozwijała, że to, co umie, to umie, ale mam nie spodziewać się, że ona będzie kiedykolwiek czytać, będzie kiedykolwiek pisać.
Ile potrzebujesz?
Tak ze 150 jakbyś dał radę, to byłoby dobrze, ale chyba nie wiem, czy ty dasz radę tyle za to krzesło, bo to tylko do poniedziałku.
A kiedy ty rodziłaś?
2019. Ona no teraz zaraz będzie miała 7 lat, nie? Jej pierwszy rok życia to były wyciągnięcia z życiorysu, nie?
Ja pierdolę, stary, ja nie mogę tego słuchać.
To było tylko jeżdżenie po lekarzach, po szpitalach. Ja wracałam tylko po to, żeby się przespać w domu, nie? Bo jak komuś zależy na tym, żeby dziecko uratować, to zrobi wszystko. Tym bardziej jak matka usłyszy tekst, że ma się pożegnać z własnym dzieckiem i ma go nie pokochać, bo 20 lat temu mogły się takie dzieci rodzić, ale nie w dzisiejszych czasach. Ktoś na górze musiał czuwać nad tym wszystkim, nie?
Docelowo to by wychodziła stówa za krzesło, nie?
Ja nie dałbyś rady naprawdę, bo ja potrzebuję na to paliwo, nie? A nie wiem jeszcze, czy nas nie położą i to zależy też, czy nas położą, czy nie. Ja muszę jeszcze mieć też coś kilka groszy w zapasie, nie? Bo jak będą kazali nam na to jechać do szpitala, ja muszę jej prześwietlenie głowy zrobić. Cały ten rezonans magnetyczny, nie?
To umówmy się na 150?
Mhm, do poniedziałku.
Może być?
Wiesz, ja wychodzę z takiego założenia, starałam się ją ratować naprawdę jak tylko mogłam, bo ja wiecznie żyła nie będę. Wiecznie przy niej, mnie przy niej też nie będzie. A jak ja jej nie pomogę, to Kto jej później pomoże?
Bo ty nie masz żadnej ani zbiórki, ani nic, sama sobie radzisz, tak?
Tak, sama sobie radzę. Staram sobie radzić, jak tylko mogę. Bo krwawienie śródczaszkowe to jest krew zbierająca się w komórkach mózgu, a wodogłowie pokrwotoczne porównywawczo, jak mi to tłumaczyli, to jest coś takiego, jak ty sobie ubierzesz za ciasnego buta. Co czujesz? Uwieranie, ucisk i ona tak ma w głowie, nie?
To podziwiam cię.
Moje życie nigdy nie było lekkie. Począwszy od ojca pijaka, damskiego boksera i gwałt. Mogę to powiedzieć na spokojnie. Teraz dopiero co jestem. Życie zaczęło mi się układać dopiero teraz, nie? Człowiek tak może odetchnąć, tylko że tej kasy zawsze brakuje.
Jest chyba coś takiego, że można się starać o odszkodowanie za błędy lekarskie, czy coś takiego próbowałaś się kontaktować z jakąś taką firmą?
Każdy mój jeden wypis jest jak kopiuj wklej. Oni dobrze wiedzieli, co oni robią i oni się na to przygotowali. Każdy jeden, jak ja bym ci to miała tutaj przynieść, to jest taka sterta moich, samych moich wypisów, taka sterta i każdy jeden jest kopiuj wklej, kopiuj wklej, tylko jest data zmieniona, a reszta jest to samo. Tylko że wiesz, wtedy człowiek im ufał i wierzył, że oni naprawdę doprowadzą to wszystko, nie? Tak jak powinno być.
Współczuję. Proszę bardzo. Trzymaj się, dużo zdrowia życzę dla ciebie i dla dzieci.
No, dziękuję bardzo, wzajemnie.
Pa.
Jeju, takie chore dziecko to najgorsze, co może być.
No nie, daj spokój. Aż mi się móc spierdolił.
Weź.
Ile byś chciał za to wszystko?
No.
Wiesz co, patrzałem, to myślę, że koło 500. To jest po
<laughs> Nie wiem, kurwa, ale widzę coś takiego, a potem słyszę gościa i on mówi pierwsze, co patrzałem, kurwa, i nie mogę. Za pojebany świat.
mamie akurat telefon. To jest mój stary, jest delikatnie porysowany, nie?
No jest taki ślad porysowania.
Nie, nie będę ukrywał, nie? Jest, jest, jest. I to po pierwsze wyciągnięcie, włożenie do kieszeni z kluczami, także.
No, kontrast, pojebany.
Najbardziej boli, nie? Ta pierwsza rysa jeszcze taka konkretna.
Tak, a później to już idzie z górki i...
Tak, <laughs> potem już nie żal.
Nie, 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 nie.
Aha, wszystko Xiaomi.
Kiedyś fan marki.
Watch S1 Active. A
No,
Kiedyś fan marki.
teraz?
Apple. Ja to
Nie no, kurwa, jak fan marki Xiaomi.
<laughs> No słuchaj, no.
Nie, widzowie, jest ktoś z was fanem marki Xiaomi? Jak to kurwa można coś takiego wymyśleć?
Jak można być w ogóle fanem marki jakiejkolwiek?
Ty jesteś fanem marki BMW. Czy nie już?
No to jest, kurwa, no nie powiedziałbym, że jestem fanem marki, tylko że jestem użytkownikiem tej marki. Ale ja na przykład...
Ja chyba nie jestem fanem marki jakiejś, kurwa, jakbym miał powiedzieć jakąś markę taką, że nie wiem, że uwielbiam i tylko to.
No właśnie, tak, no ale ja na przykład nie zamknąłbym się na kupienie jakichś innych tych, nie?
Samochodów, no rozumiem, o co chodzi, no.
Jakiegoś innego auta, no.
Kurwa, fanem marki. Kurwa, aż se myślę na przykład. Bo ja rozumiem, że można być fanem, nie wiem, drużyny piłkarskiej, kibicujesz komuś, albo ale firmy jakieś, kurwa, jakieś marki Apple'a? No co ty, Apple'a, kurwa.
No tak.
Człowieku. Te pedały, kurwa, z Apple'a to dolara liczą po 5 zł dalej, kurwa, w App Store. Chuj im w pizdę.
Ale w Polsce nie ma czegoś takiego jak ten. A iSpoty nie są Apple'a, jak coś.
Aha. To i tak wyjebane w nich.
A to nie wiedziałeś?
Nie, ja się nie, no.
Nie wiedziałeś, że w Polsce Apple nie ma żadnego swojego sklepu?
Nie, nie.
A iSpoty nie są Apple'a, to nie są oficjalne sklepy. Ja ci powiem tak, ja się wtedy giga zdziwiłem. Parę lat temu słuchawki chciałem kupić, bo zapomniałem swoich w domu, a wracaliśmy z Barcelony albo z Madrytu, ale chyba z Barcelony wracaliśmy z meczu. I czego?
Jednak jestem fanem. <laughs> SteelSeries, Holly, <laughs> Case Hack z kodem Japczan, widzowie. Jednak są marki, których warto być fanem. <laughs> Ty masz też jakieś nitro jednak, się tak zastanowiłeś głębiej? <laughs>
Nie.
Okej.
Ja mogę być użytkownikiem, nie fanem.
Okej. Nie no, żartuję, ale no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie ma coś takich rzeczy. No to, no i co z tym App Store'em?
No i byłem w tym, i byłem w App Store, iSpocie, czy jak się nazywają te sklepy? No ten oficjalny Apple.
Apple Store chyba.
W Apple Store byłem. Stary chłopie, to jest zupełnie inny poziom, nie?
Jotem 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 jebać mamon jebać mamona jebać mamon jotem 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 jotem.
Bardzo dobrze. Jebać tą kurwę.
<laughs> Dziękuję za 5 zł, ale proszę tu nie sieć nienawiści na moim streamie, ja już z tego wyrosłem.
Jak to?
Nie no, tak se mówię, jakoś tak, nie wiem, nie sprawia mi radości mocno wzywanie kogoś ostatnio.
Nie sprawia ci radości wyzywanie ludzi?
No jakoś ostatnio niezbyt.
Obrzydliwe.
Jak obrzydliwe.
Skandaliczne to jest. Jak możecie nie bawić wyzywanie ludzi?
Specjalnie z Holandii przyjechali, z Irlandii
Oj dobra, skończ tą historię, bo znowu ci przerwał teraz donate, no.
No, że jakby to zupełnie inny poziom, jeśli chodzi o technologię już w samym sklepie. Podszedł do mnie ziomek, stary, w tym sklepie było z 200 osób, ten sklep był przeogromny.
No.
Podszedł do mnie ziomek i się pyta, czy może mi jakoś pomóc. Ja mówię, że chcę słuchawki. To mi tam zaoferował te iPhone'owe, Beatsy, jakieś tam ten. Wybrałem Beatsy. Chłop schylił się, stary, wyciągnął te Beatsy, zapytał, czy takie będą ok, powiedziałem, że tak. I myślałem, że muszę iść do kasy. Chłop wyciągnął swojego iPhone'a, ja przyłożyłem mojego i wyszedłem z słuchawkami, stary. Wszystko trwało 30 sekund, no.
Pierdolisz. A paragon?
Na maila.
Zajebiste, tak szczerze. Nigdy tak nie kupiłem nic.
No, jakby totalnie wiesz, mobilna kasa, każdy pracownik jest kasą. Kiedy to było? Parę lat temu. Jakby mega mi było spoko.
Ale za granicą, bo nie usłyszałem gdzie, wy w Hiszpanii?
No w Hiszpanii to było, albo to był Madryt, albo Barcelona. No nie pamiętam, bo na jakimś meczu byliśmy.
To już tam chuj.
Znaczy, dla mnie to jest spoko, nie? A nie, że idziesz, tu pójdziesz do MediaMarkt, to chłop pójdzie na magazyn, przyjdzie z magazynu, wystawi ci fakturę, odprowadzi cię do kasy, stoisz przy kasie, pytają cię o raty, kurwa, czekasz na fakturę, a tutaj naprawdę, no trwało to 30 sekund.
Widz przesyła 9 zł i 75 groszy. No jak kurwa pan Colt i czerwony Marlboro.
Dziękuję bardzo, stary, za pieniążka. A to nie jest, ja nie jestem fanem Marlboro czy Coca-Coli, no ja no nie powiedziałbym, że jestem fanem, no jestem fanem Cristiano Ronaldo, no. I tyle.
Cristiano Ronaldo jest w porządku, ja go lubię. A Messi to karzeł i chuj mu w dupę.
Jebać go.
Leciałem, żeby do was wpaść.
Z Irlandii?
No. No oglądamy was. Ja, dziewucha, tylko dziewucha nie chciała wejść, bo się... Dzień dobry, witam. Bo się wstydzi.
I co porabiasz w tej Irlandii?
A już 12 lat pracuję na produkcji.
Ziomek jest fanem youtubera i przyszedł coś sprzedać, kurwa, z Irlandii przyleciał.
Zajmujemy się folią, papierami, kartonami, praktycznie wszystko, co związane z pakowaniem, nie? I tak się kula ten czas, nie?
Fan Xiaomi, fan Lombardu.
Przyjechałem na chwilę, na 3 lata, mówię max, żeby coś zarobić, odłożyć, a już 12 rok mija.
Zimno tam?
Znaczy wiesz co, jak tutaj przyjechaliśmy, no to kurtki trzeba było pokupować wszystko, bo u nas zima to jest takie, wiesz, max 0, nie? No -2 było ostatnio, to już klęska taka, że wiesz,
Tak?
U nas to jest kurwa w Polsce, debilu, Polakiem jesteś. A dobra, czekaj, może na odwrót.
No nie, no bo on tydzień temu pojechał do Irlandii i mówi ten. To jest tak jak ktoś, kurwa, raz był w Stanach Zjednoczonych, kurwa, nawet nie miał pozwolenia na pobyt, tylko na jakiejś zielonej karcie, kurwa, tam siedział 2 miesiące, wraca i mówi tak. No bo wiesz, u nas w LA by mu, kurwa, tak w łeb zajebał jednemu z drugim.
Ja to jak byłem w Anglii i wracałem zawsze z roboty, to mówię tak, oby kurwa, <laughs> daj Bóg, żebym tam już więcej nie musiał jechać, kurewski kraj. <laughs> Ale ludzie to mają inaczej, jakoś się pokazać chyba chcą. No nie, ja to się tak tam zapierdol.
Wiesz, ja ogólnie tak, kiedyś jak wyjeżdżałeś z Polski, jechałeś do Anglii, czy jechałeś do Niemiec, czy jechałeś do Holandii, to okej, żyłeś trochę jak niewolnik, powiedzmy przez te 3 miesiące na takie wakacje, ale przywoziłeś kilkukrotność wypłaty, którą byś dostał na podobnym stanowisku w Polsce, więc ludzie, wiesz, no tryhardowali, jechali tam ze swoim jedzeniem, jechali tam, kurwa, ze swoimi szlugami, żeby jak najwięcej tych dolarów, euro, marek, kurwa, czegokolwiek przywieźć, funtów.
Tak.
A teraz tak
To nie.
szczerze, to opłaca się, kurwa, no chyba że jakaś specyficzna branża, ale opłaca ci się jechać, kurwa, tyrać na jakimś polu, kurwa, w Anglii czy w Niemczech na wakacje, żebyś jakoś super więcej przywiózł i żeby ci się ta dehumanizacja opłacała?
Ja ci powiem tak, mój kolega pracował w Niemczech teraz, nie? I to tak długo chyba, no to już lata, nie miesiące, że tak 8 max, nie? Złotych.
Mhm.
Na tamte czasy. I to było chyba nawet więcej niż najniższa krajowa.